Dyscyplinarni, stąd ta nienawiść Waldemara Żurka do Przemysława Radzika, do Piotra Schaba, do Michała Lasoty, czyli tych trzech centralnych rzeczników dyscyplinarnych, że rzecznicy dyscyplinarni <clears throat> nagle porównali działalność Waldemara Żurka medialną, która koncentrowała się jednak głównie na terenie Warszawy, z działalnością orzeczniczą Waldemara Żurka, która no, koncentrowała się w Krakowie, bo do niedawna był sędzią Sądu Okręgowego w Krakowie. No i działalnością oczywiście jako członka Krajowej Rady Sądownictwa, który na przykład wprowadza Tomasza Szmydta na wysokie pałace sędziowskie Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. No i wyszło, że w wielu sytuacjach Waldemar Żurek musiałby posiąść zdolność bilokacji, bo jednocześnie przebywał w Warszawie i w Krakowie, bo